Sometimes it feels like it was just yesterday.
Czasami czuję się, jakby to było wczoraj.
Other times like it's been forever.
Czasami jakby wieki temu.
But either way, everything that happened seems too incredible to be true.
Nasze doświadczenia wydają się zbyt niesamowite, by były prawdziwe.
It all started when Shelby and I bonded to our Energems and became Power Rangers.
Shelby i ja złączyliśmy się z Energemami i staliśmy się Power Rangerami. Do dzieła!
We met Keeper, then searched for the remaining Energems with our fellow Rangers.
Potem poznaliśmy Strażnika i szukaliśmy pozostałych Energemów.
The evil Sledge sent monster after monster to steal our Energems.
Nikczemny Sledge wysłał potwory, by ukradły nam Energemy.
In the end, Sledge decided to take them himself.
Ostatecznie sam postanowił je nam odebrać. Nie mogę się ruszać. Czerwony Energem należy teraz do mnie.
But we weren't giving up without a fight.
Nie zamierzaliśmy się poddać bez walki. Robi się gorąco. Nie!
Defeating Sledge meant there was no need for the Power Rangers.
Pokonanie Sledge'a oznaczało koniec Power Rangerów.
We could all return to our normal lives.
Każdy mógł wrócić do swojego życia.
I know it's good that the world is safe, and I'm glad to be looking for my dad again.
Cieszę się, że świat jest bezpieczny i że mogę wrócić do poszukiwań taty.
I kinda miss having my Energem and being a Power Ranger.
Ale tęsknię za moim Energemem i za byciem Power Rangerem.
Sledge is gone.
Niebezpieczeństwo.
It's my turn now.
Sledge'a już nie ma. Teraz kolej na mnie. Występują Power Rangers Dino Super Charge. Zło nigdy nie śpi. Tkwimy tu już od tygodni.
Yeah, let us out!
Wypuść nas. Nadal jesteście naszymi więźniami.
Hey, I thought Heckle was in that cell.
Myślałem, że Heckle był w tej celi.
My name is Snide, but you can call me Master.
Nazywam się Snide, ale możecie do mnie mówić panie.
Master Sledge is our leader.
Sledge jest naszym panem.
Then maybe you'd like to join him.
Może chcielibyście do niego dołączyć.
Sledge is history.
Sledge przeszedł do historii.
You're all mine. Or you're toast.
Będziecie służyć mnie, albo was zniszczę.
Not now.
Tylko nie teraz.
No.
Please excuse my other half.
Proszę, wybaczcie mojej drugiej połówce.
Snide is rather uncouth.
Snide potrafi być nieokrzesany.
Don't do anything stupid, Heckel.
Nie zrób niczego głupiego.
Where are your manners?
Gdzie wasze maniery?
Open their cells and bring us some snacks, or we simply must celebrate this new freedom.
Otwórzcie cele i przynieście przekąski. Musimy uczcić nowo zdobytą wolność.
Move it, Mimics!
Przesuń się, spadam stąd.
Did he say snacks?
Ktoś coś mówił o przekąskach?
I haven't had snacks in a million years.
Od lat ich nie jadłem.
Well, that's about to change.
Najwyższy czas to zmienić.
I miss my Sledgem so much!
Tak bardzo tęsknię za Sledge'em.
Wrench, can't you bring him back with a reanimator machine?
Nie mógłbyś go przywrócić za pomocą reanimatora?
The machine still works, but we don't have a piece of Sledge to use it on.
Maszyna nadal działa, ale po Sledge'u nic nie zostało.
You must be too sad for snacks then.
Pewnie jesteś zbyt smutna, żeby jeść.
Oh, my heart is empty, but my tummy doesn't have to be.
Moje serce jest puste, ale mój brzuszek nie musi.
Now, I know that in the past I've done some things which might lead you to believe I'm a, a bad egg.
Wiem, że pewne wydarzenia z przeszłości mogły sprawić, że uważacie mnie za paskudnego typa.
You destroyed my entire planet!
Zniszczyłeś moją planetę.
None of us is perfect, are we?
Nikt nie jest idealny.
I'm perfect!
Ja jestem idealny, idealnie okropny.
Perfectly horrible!
I'll make you a promise.
Złożę wam obietnicę.
Any monster that can bring me an Energem will rule the universe by my side.
Każdy, kto zdobędzie dla mnie Energem, będzie władał wszechświatem u mego boku.
If you stay, you must pledge your undying loyalty to me.
Jeśli zostaniecie, musicie przysiąc dozgonną lojalność wobec mnie.
If not, you're free to go.
W innym wypadku możecie odejść.
Now's the time.
Czas podjąć decyzję.
Should we go? I can't stay here without my Sledgem.
Co powinniśmy zrobić? Nie mogę tu zostać bez Sledge'a.
Then why'd you dump him just before the chef crashed?
To dlaczego go rzuciłaś?
I'll dump you on your head, bucket!
Zaraz w ciebie czymś rzucę, ty rzęchu.
I, uh, think I'll just go.
Chyba sobie pójdę, bez obrazy.
No offense, right?
None taken.
Ależ oczywiście.
Great! I'll send you a postcard!
Wyślę ci pocztówkę.
Or a snow globe!
Albo śnieżną kulę.
Or a postcard inside a snow globe!
Albo pocztówkę w śnieżnej kuli.
He would have been the first to betray us.
Nie mogłem mu pozwolić nas zdradzić.
And now we all know what becomes of traitors, don't we?
Teraz wszyscy wiemy, jak kończą zdrajcy, prawda?
And they say I have a bad temper.
Mówią, że to ja się łatwo złoszczę. Muzeum Dinozaurów.
No, Carter, you didn't get a letter today.
Nie mam dziś dla ciebie listu.
You got two.
Mam aż dwa listy.
Thank you, friend.
Dziękuję, przyjacielu.
I'm starting summer school, taking a couple of business classes.
Idę do szkoły letniej na kurs zarządzania.
I'm not sure it's what I want, but my parents say it's the best thing for me.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale rodzice twierdzą, że tak.
Imagine that. Shelby, studying to be a businesswoman.
Wyobrażacie sobie to? Shelby jako biznesmenka.
What is business woman?
Co znaczy biznesmenka?
I have no idea.
Nie mam pojęcia.
Order.
Thanks.
Zamówienie, dzięki.
Uh, four dino burgers, three milkshakes, fries, fries, and more fries.
Cztery dinoburgery, trzy koktajle i mnóstwo frytek.
We simply can't keep up.
Nie nadążamy.
Don't worry. I'm just about to interview a new waiter.
Nie martw się, mamy nowego kandydata.
Thank you.
Dziękuję.
So, you've applied to be a waiter, and you!
Chcesz zostać kelnerem. To ty.
You're that guy.
Jesteś tym chłopakiem.
You could have been hit.
Mogłeś zostać potrącony, dziękuję.
Thank you.
You are very welcome, pretty lady.
Nie ma za co, piękna pani.
And you're that girl.
A ty jesteś tą dziewczyną.
You saved me, and I never got the chance to properly thank you.
Uratowałeś mnie, a ja nie miałem okazji ci się odwdzięczyć.
Ah, don't be silly.
Daj spokój, każdy by zrobił to samo na moim miejscu.
I just did what anyone else would have done.
So you really want to work here?
Naprawdę chcesz tu pracować?
Yes, I've only recently arrived from a, uh, out of town, and, uh, well, I could use a job.
Tak, dopiero co przyjechałem z... spoza miasta. Przydałaby mi się praca.
Great.
Super.
I need someone reliable.
Potrzebujemy kogoś wiarygodnego. Przepraszam.
Excuse me for one minute.
Wybacz, zaraz wracam.
Shelby Watkins is in school, and Chase Randall is in New Zealand.
Shelby Watkins jest w szkole, a Chase Randall w Nowej Zelandii. Tracisz czas. Ta dziewczyna to ranger. Zniszcz ją i zabierz jej energem.
She's not wearing her Energem.
Nie ma go na sobie.
Anyway, I don't want one, I want all eight Energems.
Poza tym nie chcę jednego. Chcę wszystkie osiem.
Have you never heard of strategy?
Wiesz, czym jest strategia?
I just found the locations of the pink and black Rangers.
Właśnie znalazłem dwóch rangerów. Nawet nie próbuj.
When can you start?
Kiedy możesz zacząć?
The sooner...
Im wcześniej, tym lepiej.
So you're taking both accounting and marketing.
Będziesz się uczyć księgowości i marketingu.
Isn't that exciting?
Yeah, Dad, it's great.
Cieszysz się? Tak, bardzo.
Whoa! A trilobite fossil!
Skamieniały trylobit.
These went extinct like two hundred fifty million years ago.
Trylobity wymarły około dwustu pięćdziesięciu milionów lat temu.
I'm sure no one's ever noticed it here.
Na pewno nikt go tu nie zauważył.
No one would notice fossils here because they're concentrating on their classes, which is what you will be doing.
Nikt nie zauważa skamieniałości, bo wszyscy są zajęci nauką. Ty też powinnaś.
Have fun.
Baw się dobrze. Na pewno pójdzie ci świetnie.
You're gonna do great.
Thanks, Dad.
Dzięki, tato.
See ya!
Na razie.
Hello, ladies.
Witam, panie. Mam nadzieję, że was nie wystraszyłem.
Hope I didn't scare you. What?
Co jest?
Surprise!
Niespodzianka.
Travel the world, turn it upside down. Keep on believing in us till you come around. Icicles?
Sople?
Hey, uh, Kendall.
Cześć, Kendall, to znaczy panno Morgan.
I mean, Miss Morgan. The strangest thing just happened.
Właśnie stało się coś dziwnego. Muzeum Dinozaurów.
That's very odd.
To było dziwne.
What is?
Co?
I got a message from Tyler, but it was cut off before he finished.
Dostałam urwaną wiadomość od Tylera.
I call Riley, and he not answer.
Ja dzwonić do Rileya, ale on nie odpowiadać.
Hold your horses. You're being paranoid.
Spokojnie.
I'm sure that, you know, it's fine.
Nie popadajmy w paranoję. Na pewno nic im nie jest.
But then again, it wouldn't hurt to pay them a visit, right?
Ale przecież nie zaszkodzi ich odwiedzić.
Right.
Let's go.
Właśnie, chodźmy.
Are you quite sure this is the place?
Na pewno to tu?
Positive.
Tak.
The G P S data says this is the area he made the call from.
Według G P S-u stąd dzwonił do mnie Tyler.
Tyler!
We may cover more ground if we spread out.
Pójdzie szybciej, jeśli się rozdzielimy.
Where are you, good fellow?
Gdzie jesteś, druhu?
Tyler! Tyler!
Over here!
Chodźcie tutaj.
The monster did this.
But Sledge was destroyed,
To zrobił jakiś potwór. Pokonaliśmy Sledge'a.
wasn't he?
Prawda?
Remember me?
Pamiętacie mnie?
I'm coming!
Już biegać.
Uh, Ivan, Kendall.
Ivan, Kendall.
Yes! The Blue Ranger!
Niebieski Ranger.
Another trophy coming up!
Moje kolejne trofeum.
Let my friends go.
Wypuścić moich przyjaciół.
Not a chance!
Chyba śnisz.
Is this all you got, you Neanderthal nincompoop?
To wszystko, na co cię stać? Neandertalski matole?
I think you need to cool down!
Myślę, że musisz ochłonąć.
Freeze!
Moc zamrożenia.
Easy peasy, Ranger Freezy!
Ktoś zamawiał mrożonego rangera?
What? He got away?
Jak on się wydostał?
Vivix! Take those two away, put them with the others!
Wiwiksy, zabierzcie rangerów.
We'll deal with that cowardly blue one later!
Postawcie ich razem z resztą. Zajmiemy się tym tchórzliwym niebieskim później.
Shelby, are you there?
Shelby, jesteś tam?
Please answer.
Oddzwonić.
Ah! Tyler!
Tyler.
<laughs> Koda, good to see you too.
Też się cieszę, że cię widzę.
<laughs> Where is everyone?
Gdzie są wszyscy?
We go look for you, but monster attack.
My cię szukać, ale potwór atakować.
We not have Energem.
My nie mieć energemów.
They take Kendall and Ivan away in big ice.
Oni zabrać Kendall i Ivan w lodzie.
It was Ice Age.
To był lodowiec.
He almost got me too.
Mnie też prawie dorwał.
We need to contact Shelby or Riley.
Musimy znaleźć Shelby i Rileya.
They know how to use Kendall's tracking equipment.
Oni umieją obsłużyć sprzęt namierzający.
Maybe they can help us find Kendall and Ivan.
Może pomogą nam znaleźć Kendall i Ivana.
I called them, they, they not answer.
Ja dzwonić, oni nie odbierać.
It all my fault.
Wszystko moja wina.
Koda, tell me exactly what happened out there.
Opowiedz mi, co się stało.
I tried to fight against ice.
Próbować walczyć z lodem, ale dużo strasznych wspomnień sprzed wielu lat.
It bring back many scary memories from long time ago. Many years later, explorers find me.
Wiele lat później badacze mnie znaleźć.
Was Kendall and Chase.
Kendall i Chase.
Oh, wow.
Oh, is that the blue Energem?
Czy to jest niebieski Energem?
Kendall make Dino Blaze Charger to melt ice.
Kendall stworzyć dinomiotacz ognia, żeby stopić lód. Moc dinomiotacza ognia.
Ice hold me for one hundred thousand years.
Lód trzymać mnie przez sto tysięcy lat.
Today, ice come up my arms, want to catch me again, but I escape ice.
Dzisiaj lód znowu na mnie. Znowu chcieć mnie złapać. Ale ja uciec przed lodem.
Then I run away.
You escaped the ice?
Jak to uciekłeś przed lodem?
Hello, friends.
Witajcie, przyjaciele.
Keeper.
Strażniku.
I'm so sorry, Keeper.
Przepraszam, strażniku.
I should have found way to save Kendall and Ivan.
Ja nie uratować Kendall i Ivan.
It's not your fault, Koda.
To nie twoja wina.
Remember, the Rangers have bonded to Energems.
Pamiętaj, że rangerzy złączyli się z energemami. To pozwoli im wytrzymać w lodzie, chyba że potwory ich wcześniej zniszczą.
Like you, they will survive being frozen in the ice, unless the monsters destroy them first.
What is happening, Tyler?
Co się dzieje?
It's Ice Age. He's in the city.
Lodowiec jest w mieście.
I have an idea, but we're both going to have to be frozen.
Mam pomysł. Obaj musimy dać się zamrozić.
Freeze in ice? Oh, no, no, no.
Zamrozić w lodzie? Nie, nie mogę.
Uh, uh, I can't.
I think it's the only way we can save them.
To jedyny sposób, by ich uratować.
I know you can do it, Koda, especially to save your friends.
Wiem, że dasz radę. Na pewno chcesz uratować przyjaciół.
Before we face that monster again, you're going to teach me exactly how you escape from the ice today.
Zanim zmierzymy się z potworem, musisz mnie nauczyć, jak się ucieka z bryły lodu.
Hurry! They're running out of time!
Szybko, kończy im się czas.
Looking for your friends, but you found your doom!
Szukaliście przyjaciół, a znaleźliście swój koniec.
Ready?
Gotowy?
Uh, ready.
Gotowy.
To save my friends.
Uratować przyjaciół.
Energize!
Transformacja.
Freeze!
Moc zamrożenia.
I always knew you Rangers were blockheads!
Zawsze wiedziałem, że to banda głupców.
Take them away!
Zabierzcie ich.
<laughs> Master Heckle! I got all seven red...
Heckle, złapałem siedmiu.
Oh, uh, sorry, Master Snide!
Snide, nie wiedziałem, że się przemieniłeś.
I didn't know you had transformed!
Yes, I'm in control now.
Tak, teraz ja tu rządzę.
Huh. So, these are the Power Rangers.
Więc to są Power Rangerzy.
More like a tray of ice cubes.
Garść kostek lodu.
These two are morphed.
Ci są przemienieni.
Their energems will be mine!
Ich energemy należą do mnie.
Time to slice the ice!
Czas rozwalić te bryły.
What? Those sneaky ranger rats!
Co za podstępne szkodniki. W lodzie były tylko ich stroje.
The only thing in the ice was their suits!
What?
You caught nothing!
Co? Nikogo nie złapałeś.
Impossible! They were here!
To niemożliwe, przecież tu byli.
And we're still here.
Nadal tu jesteśmy, ale nie tam, gdzie myślałeś.
Just not where you think.
We slipped out before he could freeze us.
Udało nam się wydostać z lodu. Teraz uratujemy przyjaciół.
Now we save our friends.
Dino Charger, ready!
Dino akumulator gotowy.
Dino Blaze Charger!
Moc dinomiotacza ognia.
What happened? That was so cold.
Co się stało?
Ah, Sir Tyler.
To było niebezpieczne.
Hello.
Dziękuję, chyba znowu będziemy ich potrzebować.
Looks like we're gonna need these again.
Our Energems!
Nasze energemy, super.
Great.
The Energems! The key to my past, present, and future!
Energemy są kluczem do mojej przeszłości, teraźniejszości i przyszłości.
Who is that?
I'm Snide.
Kto to? Jestem Snide.
Get their Energems!
Zabierzcie im energemy. Tak, panie, zamienię ich w mrożonki.
Yes, sir! Ice 'em and dice 'em!
This will be the last time you hear these words.
Usłyszycie te słowa po raz ostatni. Czas na przemianę.
It's morphin' time!
Dino akumulatory gotowe.
Dino Charger!
Dino Charger!
Aktywacja dino akumulatora.
Energize!
Transformacja. Uwolnić moc.
Power Rangers?
Power Rangers Dino Charge.
Vivix, rise!
Viviksy, atakujcie.
Dino Steel!
Dino zbroja gotowa.
Look! Vivix is still ugly and weak.
Spójrzcie, nadal są brzydkie i słabe i śmierdzące.
Ugh, I'll get those energems myself!
Sam zdobędę energemy.
Ha! You guys never get it!
Jeszcze do was nie dotarło?
Try your hardest, we'll always stop you!
Nieważne jak się staracie, zawsze was pokonamy.
Try my hardest!
Już ja ci pokażę, jak się staram.
How about I do that right now?
Ostrze mocy.
Power Blade! Yeah! Ha! Rapid Blast!
Szybki ostrzał. Nie przejmuj się, jeśli wali ci serce.
Don't worry about your racing heart, Ranger. In a moment, it won't be beating at all.
Za chwilę przestanie, na zawsze. Tylko nie teraz. Kończy mi się moc.
I'm running out of energy.
Głupiec.
They mustn't know who I am.
Nie mogą się dowiedzieć, kim jestem.
You knuckleheads saw what I did to your friends, right?
Widzieliście, co zrobiłam waszym kumplom?
It looked like this!
Dokładnie to. Szybki ostrzał.
Rapid Blast! Ah! Yeah! Now let's finish off that overgrown snow cone.
Zajmijmy się przerośniętym rożkiem. Czas na ochłodzenie klimatu.
Energize! Dino Morpher Blast!
Połączony dino ostrzał. To chyba nie będzie zimne. Dino akumulator gotowy.
Dino Charger, ready! Weapons combined!
Połączenie broni. Moc Dinogrotu.
Allow me to lend a hand!
Pozwólcie, że pomogę. Moc pioruna, ostateczny cios.
Lightning final strike! Red Ranger, launch!
Dołączenie czerwonego rangera.
Dino Spike!
Moc Dinogrotu, ostateczny cios.
Final strike!
My beautiful eyes!
Mój piękny lód. Roztapiam się.
Yeah!
Uruchomić laser powiększający. Tęskniliście?
What? Their Magnabeam still works?
Co? Laser nadal działa?
Dino Charger, ready!
Dino akumulatory gotowe.
Summon Zords!
Wzywamy Zordy. Aktywacja dino akumulatorów. Plezio Megazord do boju. Połączenie Zordów. Formacja Plezio Pakycefalo.
Dino Drive!
Aktywacja dino napędu.
Let's send this ice pop packing!
Pozbądźmy się tego sopla. Nie ma tak łatwo o fermy. Wiwizordy, atakujcie.
Let's take Megazord for a spin.
Włączmy Megazorda do akcji.
Pacazord, Wrecking Ball!
Moc stalowej kuli.
Hot enough for you, Ice Age!
Jak ci się podoba taka temperatura?
Two down, one more to destroy.
Pokonaliśmy dwóch, został jeszcze jeden.
Summon T-Rexzord!
Wzywam Tyranozorda.
Let's do this, Rexy!
Do boju, Rexy. Połączenie Zordów. Formacja Plezio Pakycefalo Tyrano.
Let's finish him!
Wykończmy go. Jak chcecie to zrobić? Mam przewagę.
Together!
Razem.
T-Rex Blast!
Moc Tyranozorda.
We're not finished yet!
To jeszcze nie koniec. Trzy, dwa, jeden, galaktyczne uderzenie. Dlaczego traktujecie mnie tak ozięble?
Monster extinct!
Potwór pokonany.
Home sweet home.
Nie ma to jak w domu.
Man, this sure beats cleaning pig pens.
Wolę być tutaj niż czyścić chlewy.
I really missed you guys while I was away.
Naprawdę za wami tęskniłem.
Really missed you too.
Ja też za tobą tęskniłam.
I mean, everyone.
To znaczy za wami.
<laughs> I missed everyone.
Tęskniłam za wami.
Koda,
Koda.
I remember when we rescued you from the glacier, you were very afraid of ice.
Pamiętam, że kiedy cię odnaleźliśmy, bardzo bałeś się lodu.
Thank you for being so brave today.
Dziękuję, że dziś byłeś odważny.
Thought my biggest fear was ice.
Ja myśleć, że bać się lodu, ale bardziej bać się stracić moją nową rodzinę.
My biggest fear is losing my new family.
Prince Philip!
Książę Filip.
I came as soon as I could.
Przybyłem najszybciej jak mogłem.
Welcome back, Rangers.
Witajcie z powrotem.
I was hoping you wouldn't be needed again, but duty calls.
Miałem nadzieję, że już się nie spotkamy, ale obowiązki wzywają.
Rangers,
Rangerzy.
we now have eight of the ten Energems.
Mamy osiem z dziesięciu energemów.
We know someone found and bonded to the Aqua Energem because the Ankylozord is awake.
Wiemy, że ktoś znalazł wodny energem, ponieważ Ankylozord jest aktywny.
Correct, my lady. We need to find that elusive Aqua Ranger.
To prawda. Musimy odnaleźć wodnego Rangera i srebrny energem, dziesiąty i ostatni.
And the Silver Energem, tenth and last Energem.
And once we do, I'll be able to continue my duties as the guardian of the Energems.
Dopiero wtedy będę mógł kontynuować pracę jako strażnik energemów.
We must not fail.
Musi nam się udać.
Let's get busy.
Bierzmy się do roboty. Realizacja Ozon. Tekst Sylwia Szymańska. Montaż elektroniczny i zgranie w systemie Dolby pięć jeden Solaris Plandeka. Czytał Lodomir Jodłowski.